Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale, serdecznie was witam w nowym filmie. Oczywiście dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję na sam start tego odcinka. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no to wiecie co, no macie pięć sekund. Uwaga, uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No mam nadzieję, że wszyscy zdążyliście. Zapraszam też bardzo serdecznie na mój sklep, jeżeli chcecie kupić sobie fajną bluzę, koszulkę, kubek. No i w poprzednim odcinku jest też konkurs na kubek z mojego sklepu, także jeżeli chcecie wygrać, no to zapraszam tam do poprzedniego, nie, do poprzedniego odcinka. No i jak mówię, macie szansę wygrać i ja wylosuję tą osobę tak około za tydzień, bo za tydzień mi dojdzie jakby ten kubek, także za tydzień po prostu, wiecie, wylosuję jakąś osobę i tyle. E, także co, no zostawcie koniecznie łapkę, subskrypcję. W dzisiejszym odcinku robimy znowu quizy. Jest to w sumie wasza, myślę, że może nie ulubiona, ale lubiana seria, także to jest, słuchajcie, dobry pomysł. I zapraszam też na mojego Instagrama, ponieważ jutro będzie fajne nowe zdjęcie na Instagramie, ponieważ teraz jadę na sesję zdjęciową. <laughs> Także ogólnie to zapraszam serdecznie na mojego Instagrama i jeżeli napiszecie jutro pod jakimś, pod tym nowym zdjęciem, że jesteście z tego odcinka, no to postaram się wbić na wasz profil i może coś po sobie zostawić, zobaczymy, czy mi się uda, ale przynajmniej postaram się paru osobom tak wbić. A my, słuchajcie, przechodzimy po prostu do samych quizów, także jazda z tematem. Więc słuchajcie, lecimy z pierwszym quizem, który został opublikowany sekundę temu. Mm, no dobra, dobra, słuchajcie, będzie mocno. A więc, ile lat ma Milky? Okej, jeszcze lat mam osiemnaście. siedemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście lat będę miała za siedemnaście dni. Damn, dobra. Czy Milky ma siostrę? Ma, nie ma, ma dwie siostry. No nie wiem, która tutaj będzie odpowiedź poprawna. Kliknę, że ma dwie siostry. E, w co gra Milky? Milky gra w Among Us, Minecraft Among Us, The Sims, The Sims, Minecraft i Among Us. No na ogół to gram w Minecrafta i Among Usa, ale nagrałam też Simsy, więc zaznaczę, że Simsy też. I teoretycznie to gram jeszcze w Tomb Raidera i The, For The Forest. No, ale już w sumie mało, bo nie mam czasu, no to za bardzo, ale w sumie się bym pograła sobie w The Foresta. To jest dobry pomysł, dobra. E, czy Milky ogarnia nową mapę? No myślę, że można powiedzieć, że trochę. Milky! Okej, co jest? Nie wiem, co to jest za kocik. Bardzo słodki kocik, naprawdę bardzo. No jest słodziutki, no. Tylko że jakby w sumie to nie wiem, czy... No tu było cztery pytania. E, jakby nie wiem, czy ile, ile zdałam odpowiedzi, ile nie, ale to jest nieistotne, ponieważ lecimy z drugim quizem, słuchajcie. E, trzy sekundy temu. Milky by, na pe- Milky by to na pewno wiedziała. Okej, zobaczymy, czy faktycznie. Także słuchajcie, robimy ten quiz. Kurde, głupia grzywka mnie denerwuje. Dobra, e, także jazda z tematem. Jak ma na imię Milky? Milky ma na imię Eliza, Ania czy Emilia? Hmm, Emilia oczywiście, chyba. Chyba, mam taką nadzieję. Okej, czy Milky ma rodzeństwo? Dwie siostry, dwóch braci, jedna siostra, jednego brata, jedna siostra nie ma. No tutaj też zaznaczę dwie siostry, bo nie ma jakby innej odpowiedzi. Ym, chyba że mam brata, kto wie. Nie no, żartuję, nie mam brata. Eee, no i no, no, z siostrą... No, nie będę tego komentować. Dobra, czy Ania to siostra bliźniaczka Milky? Tak, nie. O, zaznaczę tutaj odpowiedź tak. <laughs> Niech będzie. Czy Milky się w kimś podkochuje? Uuu, tak, nie. Widać, bo nie chcę powiedzieć widzom.
Uhuhu. To jest ciężka sprawa. To jest bardzo ciężkie pytanie. Bardzo ciężkie. Eee, I tutaj nie wiem, jak mogę odpowiedzieć na nie. Ba, nie wiem, w ogóle nie wiem. I troszeczkę się cykam. Ja bym chciała wiedzieć, jaka jest odpowiedź na to pytanie, ale się nie dowiemy jako tako. Nie wiem, co tutaj w sumie zaznaczyć. <laughs> Więc zaznaczę ostatnią odpowiedź. Eee, czy Eliza ma koronawirusa? Eee, tak, wyszedł jej test pozytywny? Nie. Eee, no kurde, jakby no ma, ale nie wiem, czy no wyszedł jej pozytywny test jakby to i to, więc to są dwie poprawne odpowiedzi jako tako. No zaznaczę, że tak, ale nie wiem, czy... No dobra, że wyszedł, wyszedł jej pozytywny test, no bo wyszedł jej pozytywny test i ma koronawirusa. Także ta odpowiedź na pewno jest zła, ale no jakby te odpowiedzi są takie same, co nie, więc nie wiem w sumie, która jest prawidłowa. Ale dobra, jakie jest ulubione święto Milki? Wielkanoc, urodziny koleżanek, <laughs> Boże Narodzenie, urodziny koleżanek to jest moje ulubione święto, świętujemy to codziennie, e, zazwyczaj w weekendy. A tak serio to no zdecydowanie Boże Narodzenie chyba, w sensie jakby no Wielkanoc, nie lubię Wielkanocy strasznie. Jeżeli chodzi o urodziny koleżanek, no to ja bardzo lubię spędzać urodziny koleżanek, wszystkiego najlepszego, wszystkim w ogóle, e, ale no, no nie wiem w sumie, no jak ulubione święto Milki, ulubione święto, nie wiem, naprawdę, jakby no chyba Boże Narodzenie, bo jakby jest taka, wiecie, atmosfera i w ogóle klimat, jakby no w urodziny koleżanek nie ma takiego klimatu jak święta, ale jest też inny klimat i bardzo fajny klimat, nie ukrywam, ale jakby no zostawimy przy, zostawimy przy tym Bożym Narodzeniu. Czy Milki się maluje? Eee, nie tak, no słuchajcie, no niestety, niestety albo stety, no muszę się malować jakby bez tego by się nie obeszło. No więc tak. Eee, czy Milki nagrywa na kanał... Co Milki nagrywa na kanał Milki? Myślałam, że będzie czy Milki nagrywa na kanał Milki. Dobra, co Milki nagrywa na kanał Milki? The Sims cztery, Roblox, Minecraft, Among Us. No głównie to Minecrafta, no ale wiadomo, że zdarzyło się też The Sims i Roblox. Chyba że na, na kanał Milki. No nie no, na Milki, nie na Milki. Dobra, no, no zaznaczę, że Minecrafta. Czy Eliza ma Instagrama? Eliska ma Instagrama i możecie też ją obserwować. Eliza Szypula się nazywa, także koniecznie obserwujcie i mnie też chcecie obserwujcie na Instagramie, koniecznie. Kto rozwiązuje Milki? Także dziesięć na dziesięć, prawdziwym fanem Milki, yo! Czyli czekajcie, ja to muszę aż zobaczyć, muszę zauważyć. E, czyli to, to pytanie. Widać, bo nie chcę powiedzieć widzom. Hmm. Okej, lecimy po prostu, nie będę tego komentować, lecimy z drugim quizem. E, siedem dni temu. Jak dobrze znasz Milki? Okej, jak Milki ma na imię? To już wszyscy wiemy, że ma na imię Milka. Jak ktokolwiek z was powie na mnie jakoś inaczej, albo powie, nie będzie wiedział, ile mam lat, to znaczy, że nie ogląda moich filmów, bo te pytania po prostu jeszcze tyle razy powtarzały, tyle razy, ale w ogóle fajnie, jak robicie te quizy i chciałabym, żebyście też właśnie te quizy robili, bo jakby mam wtedy co, ale jakby jeżeli robicie te quizy, to zróbcie takie quizy i takie pytania, które jeszcze nie było, takie, żeby ja, aż ja miała problem odpowiedzieć, także no mam nadzieję, że to się uda wam. Yy, jak zrobicie quiz, to możecie podsyłać mi na Instagramie linka. Yy, jaki ma kolor włosów? No teraz mam blond, yy, jak widać, taki w sumie blond przechodzący powoli w platynę, tak mi się wydaje. Ja tutaj pracuję nad tym kolorem sobie już sama stwierdziłam, że fryzjerze... Mm, mm, mm. E, także próbuję sama coś ogarnąć. Tym szamponem jest chyba git. Dobra, w każdym razie. Kiedy ma urodziny? Okej, to już też jest wiadomo, że dwudziestego siódmego kwietnia, ktoś tego nie będzie wiedział. O, oj, oj.
No nie jest moim prawdziwym widzem po prostu. Nie no, jeszcze siedemnaście dni, widzowie, siedemnaście dni, to jest niesamowite. Dobra, gdzie mieszka Milki? We Wrocławiu, obok Pszczyny w Krakowie. Wiadomo, że obok Pszczyny, ale za niedługo możliwe, że to się zmieni. W sensie za niedługo będzie w październiku, jak się na studia wyprowadzę. No i możliwe, że to będzie Kraków, możliwe, że to będzie Wrocław, że Warszawa, albo Katowice. Kto wie. Ile lat ma jej siostra? To jest trudne pytanie. Jest o pięć lat młodsza, czyli trzynaście jeszcze ma. No jeszcze ma trzynaście, ale będzie miała czternaście, tak? Ja mam osiemnaście, ona jest o pięć lat młodsza, czyli trzynaście. Dobra. E, tak, będzie miała czternaście ósmego maja. Mm, jak nazywa się w Roblox? Jezu, to jest trudne pytanie, bo nie wiem. Chyba Milkaczek. Chyba to. Milkaczek. <laughs> No okej, bo Milkacz nie. Milk jeden też nie. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. E, ile jeszcze w ogóle tych pytań? Dobra, to jest sporo. Dobra, trzy pytania, okej. E, ile filmów wrzuciła na kanał Milky Plus? drugiego kwietnia. Nie mam pojęcia. Nie mam żadnego pojęcia. Z dwieście dziesięć? Jest ilość filmów się nie zgadza, to przepraszam. Ja nie wiedziałam, jakby to jest, strzeliłam, bo nie mam, nie, nie wiem, no zielonego pojęcia nie miałam, jakby to jest ciężkie <laughs> pytanie. Ile Milki ma łącznie obserwacji na TikToku, Instagramie i ile ma subskrypcji na obu kanałach? Ile Milki ma łącznie obserwacji na TikToku, Instagramie i subskrypcji na obu kanałach? Dobra, czekajcie, to trzeba przeliczyć, więc tak. Zaczniemy od TikToku. TikTok sto trzydzieści tysięcy. Yy, Instagram sześćdziesiąt tysięcy, sto trzydzieści do trzydzieści, dobra, to więc, że dwieście zaokrąglimy, dwieście tysięcy, okej, ja pisząca maturę za miesiąc, dwieście tysięcy. Yy, i subskrypcje to jest trzysta trzydzieści, dodać pięćdziesiąt, to jest trzysta osiemdziesiąt plus dwieście, trzysta osiemdziesiąt, cztery, pięćset osiemdziesiąt, jeden, dobra, to jest to. Jo, ale jestem dobra, słuchajcie, znam maturę z matematyki dzięki temu pytaniu. Naprawdę, jakby, widzicie, ja mogę powtarzać na maturę, yy, nagrywając odcinki. To jest dużo, to jest super. Dobra, więc zarąbiście. Ile ma lat? Yy, osiemnaście, roczek około dziewiętnaście, słuchajcie, osiem na dziewięć. Znakomicie znasz Milki, widać, że oglądasz jej każdy lub prawie każdy odcinek. Więc słuchajcie, pięknie i tym akcentem skończyłem ten odcinek. Serdecznie Wam dziękuję za to, że byliście do końca. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takiego odcinka jak ten. No i do zobaczenia, widzimy się jak zawsze później, czyli o osiemnastej trzydzieści jutro na tym kanale oraz o piętnastej trzydzieści jutro na moim drugim kanale Milky Plus, gdzie nagrywam Amonga. Wbijajcie też do sklepu na mojego Instagrama, ponieważ jutro będzie zdjęcie z sesji. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa, pa i jak zawsze widzimy się później. Hejka!